Nowe porządki na markecie Steam, wielka zadyma z Paszą Bicepsem oraz coś ciekawego na markecie Steam. To wszystko już dzisiaj, zostaw łapkę w górę, lecimy. <clears throat> Panie i panowie, ktoś taki jak Snake zapodał wczoraj takiego tweeta, który tutaj wywołał niemałe poruszenie wśród społeczności. Jak możemy to właśnie zobaczyć, 120 tysięcy wyświetleń. I wrzucił on coś takiego, że nie może jeszcze powiedzieć dokładnie co i nie może zagwarantować, aczkolwiek z drugiej strony będzie wielka rewolucja, jeżeli chodzi o CS-owe skiny. Więc tak trochę ciekawie. No i okej, spoko, zarzucił baita i wszystko fajnie, możecie zapytać, kim ten pan jest. Otóż ja bym w sumie miał to gdzieś, gdyby się nie okazało, że ten pan jest menadżerem dla Price Empire'a, czyli dla jednej z większych stron, jak chodzi o jakąś analitykę skinów i tak dalej, i tak dalej. Są też na tym rynku od dłuższego czasu, w związku z czym faktycznie jest to zaufany portal, w związku z czym jakoś jestem w stanie zaufać temu panu. Ale jak się pisze coś takiego, że słuchajcie, za niedługo będzie gigantyczna rewolucja na rynku wszystkich skinów, ale wiecie, nie mogę wam nic jeszcze powiedzieć, no to tak trochę średnio, nie ma żadnego źródła. I sam jeszcze mówi, że póki co źródło to jest takie bardziej trust me bro, niżeli cokolwiek sensownego.
Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start.
Więc ja bym do tego podchodził na chłodno. Z jednej strony, czy jest potencjał, że ten pan ma takowe info? Według mnie, jeżeli by coś faktycznie się działo, to jest dość duży potencjał, że ten pan mógłby mieć takowe informacje. Według mnie osobiście jest na to dosyć duża szansa. Z drugiej zaś strony, no co on z tym zyskał, tak? To, że gdzieś tam faktycznie ludzie o nim zaczęli mówić, to myślę, że już jest jakąś wartością, ale z drugiej strony, czy dla menadżera Price Empire to jest taka wartość? W sumie czemu nie? W sumie może się okazać, że za 10 lat coś się nowego pojawi i wtedy on będzie mówił, że o panie, nie mówiłem, już to przewidywałem dawno temu, więc to jest taka bardzo bezpieczna furtka. Na chwilę obecną się totalnie tego nie przywiązywał, totalnie do tego nie podchodził jakoś inaczej, niżeli do czegoś na zasadzie okej, spoko, niech będzie. I tyle, nic więcej, naprawdę nic więcej w tym sensownego nie widzę. Market Steam jest taki, jaki jest kondycji, to znaczy przedmioty z CS-a 2 są dosyć nisko, na jednych z niższych etapów. Gdzieś tutaj ten klucz do Team Fortressa 2 się odbudował, skrzynki na ogół szorują po dnie, na dnie również szoruje oczywiście Paryż, czyli kapsułka, na którą ja patrzę z coraz to większym zdumieniem, bo jeżeli jedna kapsułka po pół roku od zakończenia promocji potrafi kosztować 40 groszy, jak nie więcej niż pół roku, chyba nawet trochę dłużej niżeli pół roku, prawie że już rok za niedługo będzie, wybaczcie. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że jeżeli ona kosztuje 40 groszy, no to nie jest to najlepsza inwestycja, którą tutaj dokonaliśmy, tak? No kupując ją wtedy nawet za złotówkę, No to, no jak możemy zobaczyć, dosyć mocny zjazd i naprawdę patrzę z wielkim zaciekawieniem, bo kiedy RMS spadł do, jak dobrze pamiętam, jakoś 50 groszy, no to wszyscy za głowy się łapali, mówili, że to koniec, że nigdy już nie będzie takiego czegoś, ale Valve się udało, powtórzyli ten sukces i teraz jak możemy zobaczyć, Paryż jest w jeszcze ciekawszej sytuacji. Co będzie z tym dalej, ciężko powiedzieć, myślę, że tutaj naprawdę wiele czasu musi minąć, żeby cokolwiek z tym się ruszyło. Na chwilę obecną Paryż buduje sobie reputację przedmiotu, którego raczej umijamy łukiem, niżeli w jakiś sposób się nim interesujemy, mówię oczywiście w całość community, w związku z czym to jest naprawdę długa przeprawa. Z drugiej strony duże ryzyko, duże ryzyko, duża wygrana, więc faktycznie być może tutaj może się okazać, że to będą dosyć dochodowe kwestie. Pamiętajcie, że dużo łatwiej zrobić krotności z mniejszych kwot, to znaczy łatwiej sobie wyobrazić przedmiot za złoty 20, który kosztuje 40 groszy, innymi słowy zrobić trzykrotność, niżeli przedmiot za 3 złote, który nagle będzie kosztował 9 złotych, dolarów, etc. W związku z czym tutaj faktycznie to, że ta stawka jest niska, może powodować naprawdę ciekawe krotność na tych przedmiotach. Według mnie totalnie, totalnie, no nie że pewne, ale daje dosyć duży kredyt zaufania, że kiedyś te kapsułki jeszcze będą warte złotówkę. A jak widzicie, to daje tutaj 2,5-krotność, na niektórych to przedmiotach, na niektórych dwukrotność. Więc według mnie dalej to nie jest źle. Ja osobiście posiadam takie kapsułki, więc się póki co zaopatrywać nie muszę po prostu, nie potrzebuję ich. Aczkolwiek z drugiej strony faktycznie widzę potencjał, że to może być swoistego rodzaju dołek. No i gdyby faktycznie pan Snake jednak miał coś sensownego do powiedzenia, no to jak już mówiłem wam kilka dni temu, szykuje się. Jest potencjał na coś nowego 26 lipca, 24 coś takiego, bo Valve stworzył taki mały pattern, nazwijmy sobie. O, to wam pokazywałem kilka dni temu, możemy zobaczyć, że co miesiąc pojawia się jakaś duża aktualizacja, coś nowego, ciekawego jest wrzucane, w związku z czym faktycznie być może akurat tutaj coś takiego by poleciało. Z racji, że 26 jest już za dni jakoś 11, no to umówmy się, że takowy tweet już gdzieś by te informacje mogły być likowane, że coś by się mogło zmieniać. Ja sobie pozwolę nie gdybać na temat tego, co to może być i co tak na dobrą sprawę to może znaczyć, czy to będzie wypożyczanie skinów, czy totalnie coś innego. Nie chcę na ten temat nawet gdybać, bo i tak nic to nam nie wniesie jako tako. Więc być może przejdę sobie właśnie do kolejnej kwestii, którą jest to, że już prawie że 200 dni mija od oficjalnego odcięcia Global Offensive od kroplówki i już tak na dobrą sprawę nie ma żadnego supportu dla tej gry. Nie da się w nią już grać na oficjalnych serwerach właśnie od tak długiego czasu, więc no też warto sobie zwrócić uwagę, jak ten czas szybko zapierdziela. Pamiętam, jakby to było wczoraj, to totalnie <laughs> szczerze mówię. I warto sobie powiedzieć o tym, że no bardzo dużo ludzi teraz narzeka na CS-a 2, mówi, że Counter-Strike Global Offensive wróć, ale spokojnie, zaufajcie, to jest taka droga, przez którą musimy po prostu przejść i na chwilę obecną może ten Global Offensive nie wygląda cudownie, ale za 3-5 lat ten Counter-Strike 2 będzie po prostu dużo, dużo lepszą opcją, niżeli jakbyśmy cały czas stali przy Global Offensive. Po prostu to wtedy po prostu odda. Nie mówię, że tutaj okres, który mówię, jest jakiś wiążący, że to będzie za 3-5 lat, ale ja sobie wolę powiedzieć dużo, dużo więcej i potem po prostu w jakiś sposób się miło zaskoczyć, że to będzie za 2 lata, jeżeli sobie powiedziałem, że to będzie za 3 lata, niżeli w drugą stronę. Kolejna kwestia jest taka, że jak informowałem was kilka dni temu na temat leaków, na temat pana Ultimate'a, faktycznie potwierdziły się one. Dołączył on do Teamu Liquid, jak to możemy zobaczyć, zajmuje tutaj miejsce obok Twista, między innymi i i chociażby JKS-a, więc warto sobie, to jeszcze NAF tutaj jest, tutaj warto również wyróżnić, bo żeby nie było, że tylko o nim nie powiem. Nie pozostaje nic jak się cieszyć, że kolejny polski grojek wchodzi na naprawdę wysoki światowy poziom, umówmy się, 14. drużyna na świecie, no to nie jest taka pierwsza lepsza formacja, w związku z czym jakby na to nie patrzeć, nic tylko się cieszyć. No i to jest wiadomo dla nas ciekawe info, ale Pasha Biceps zarzucił naprawdę ciekawego posta, Pasha Bicepsa chyba przedstawiać nie muszę, i możemy zobaczyć, że dokładnie w lutym 2022 proponował on właśnie owego Ultimate'a do Fnatic, która jak widzimy dalej sobie ciężko jakoś tam radzi, na chwilę obecną Fnatic to w ogóle jest dosyć nieciekawej bardzo sytuacji. Fnatic, szwedzka organizacja, która dalej jakoś się nie może pozbierać i dalej jakoś nie może wyjść na prostą, lata świetności 2014-2015, ja osobiście pamiętam, no to były niesamowite czasy. Także jak należy sobie powiedzieć o tym, że właśnie chciało na testy, że się tak wyrażę, podrzucić właśnie tego Ultimate'a, żeby go po prostu Fnatic sprawdziło, że być może on jest właśnie brakującym tutaj ogniwem. A jak się okazuje, oni w ogóle nie byli tym zainteresowani, w ogóle nawet nie odpowiedzieli. W związku z czym jest to dosyć ciekawa kwestia. Po pierwsze fascynuje mnie, że Pasza się takimi rzeczami w ogóle zajmował, bo jakoś nigdy nie słyszałem, że Pasza oprócz rzeczy wiadomo jakichś tam związanych z tymi kampami i z jakimiś tam markami własnymi, no i oczywiście freak fightami, w jakiś sposób się angażował w jakieś takie zajęcia, powiedzmy to menadżerskie, w jakiś taki sposób działania, powiedzmy trochę za kulis, ale ogarniania jakiejś kariery, dopinania kontraktów i tak dalej. Więc dla mnie jest to bardzo ciekawa informacja, że Pasza na takim polu działał, slash działa, no bo tak na dobrą sprawę nie wiemy, jak tutaj to się dalej potoczyło. Także ciekawie, że coś takiego faktycznie ma miejsce. Z drugiej strony fascynuje mnie to, że jakby Pasza ma taki kontakt do Fnatic, że oni mogą mu nie odpisać. Na zasadzie chyba rozumiecie, o co chodzi. Mi się wydaje, że Pasza powinien mieć taki kontakt i powinien być na tyle dużą personą, żeby faktycznie po prostu przychodziło na jakiegoś tam turbo urgent maila albo na jakiś w ogóle komunikator prywatny. Tak się przynajmniej wydaje. A to jest dosyć dziwne, że nawet nikt mu nie odpowiedział. Tak coś by tutaj trochę nie grało i wielu ludzi również zarzuca coś takiego, że coś tutaj totalnie nie gra, coś tu się nie zgadza, ale no ja już tutaj na ten temat nie chcę się rozgadywać, no bo wiadomo, gdybać to możemy. Ja oczywiście Jarkowi tutaj wierzę, w związku z czym ciekawa sytuacja, tak trochę za kulis, ale ja takie smaczki bardzo lubię. Myślę, że ty również. Tymczasem dzięki za oglądanie, trzymaj się, strzała!